Cześć, dziś chcę Wam zaprezentować modyfikację Nodus pod wersję 1.5.2 oraz nowsze wersje. Tak, pierwszym krokiem, który będzie, to wejście pod link podany w opisie. Tak, wchodzimy na link i klikamy to Wizard Hacks, paczka Nodusa naszego. I gdy już nam się skończy pobierać, tak, wchodzimy w wyszukiwarkę i wpisujemy procent appdata procent. Tak, potem w .minecraft, bin i zamieniamy pliki. Tak, zamieniamy ten z tym. Ściągamy ten plik tu i klikamy OK. To już koniec, ale żeby Wam udowodnić, że modyfikacja działa, to Wam ją zaprezentuję. Tak. OK. <clears throat> Trochę mi laguje, sorry. I wbijam. I tak, jak widzicie, modyfikacja już jest zainstalowana. Po kliknięciu literki Y mamy wszystkie składy modów. W tym parę fajnych, ja polecam Fly, Freecam, High Jump, No Fall, Spider i takie tam. Pod literką U mamy konsolkę, na której możemy wybierać najlepszą, na przykład Fly. Dzięki za obejrzenie, jeśli pomogłem, daj subskrypcję, łapkę w górę. Cześć!